Moi drodzy, ta dekoracja, myślę, może nam pomagać zobaczyć, że wchodzimy w nowy okres roku liturgicznego, w Adwent. W Kościele to jest nowy rok liturgiczny, czyli można powiedzieć te, ten nowy czas, który się zaczyna, bo nie liczymy go od pierwszego stycznia w roku liturgicznym, ale właśnie od tego momentu, którym jest Adwent. I czym jest Adwent? Myślę, że pomimo tego, że przeżywamy go co roku, dobrze jest sobie przypomnieć, uzmysłowić, po co Pan Bóg daje ten czas. Adwent to przede wszystkim czas czuwania na przyjście Mesjasza, czas czuwania z Maryją. I w Kościele Adwent dzielimy na dwie części. W przeciwieństwie do Wielkiego Postu, który ma stałą liczbę dni, Adwent jest ruchomy, bo mamy cztery niedziele Adwentu. Dzisiaj ta pierwsza płonąca świeca symbolizuje tę pierwszą niedzielę, którą rozpoczynamy. I pierwszy czas do szesnastego grudnia włącznie to jest okres, w którym z całym Kościołem, i w tym bardzo będą nam pomagały czytania, pragniemy przypomnieć sobie o tej prawdzie, że Pan Jezus już przyszedł na ziemię raz, ale przyjdzie powtórnie. To nazywamy paruzją, czyli to powtórne przyjście Jezusa na końcu czasów. Kiedy historia się skończy, ziemia się skończy, wszystko się skończy. I Pan przyjdzie i nastanie nowe niebo i nowa ziemia. I to jest ten pierwszy okres do szesnastego grudnia, a od siedemnastego do dwudziestego czwartego będziemy chcieli już przygotowywać się na obchód świąt Bożego Narodzenia. I ja tak zastanawiałem się, bo na Boże Narodzenie zawsze wszyscy dajemy sobie prezenty, to jest taki ten piękny czas, ale zastanawiałem się, a jak właściwie przeżywają Boże Narodzenie ludzie, którzy nie wierzą w Jezusa? Przecież jest bardzo dużo ludzi, którzy nie chodzą do kościoła, nie, nie wierzą w Pana Boga. Ja się zastanawiałem, czy oni też dają sobie prezenty. Bo jeżeli my w to Boże Narodzenie chcemy dawać sobie prezenty, to tym motywem jest to, że przyszedł Mesjasz. I dlatego pragniemy się radować. Jeżeli ktoś nie chce uznawać przyjścia Mesjasza, to jest pytanie, jakim powodem mogły być te prezenty. Ale to może zostawmy na boku.
Chciałbym um- omówić pewne elementy tej dekoracji adwentowej. Mamy już ją kolejny rok. Zobaczcie, te kamienie tutaj stojące i, i płonące świece mają wyobrażać pewne miasto. I tutaj są jakby dwa, dwa takie elementy, które, które dobrze, żebyśmy chcieli zobaczyć. Z jednej strony możemy zobaczyć, że to jest właśnie miasto, które idzie w ruinę, to są zgliszcza, coś, co umiera. I my w czasie Adwentu chcemy wołać do Pana Boga: Panie Boże, prosimy Cię, żeby ten stary człowiek, człowiek grzechu, który jest w nas, umarł. A z drugiej strony możemy zobaczyć tutaj mury nowego, powstającego miasta. Jakie to jest miasto? To Nowe Jeruzalem, do którego, do którego chcemy dążyć. Czyli ta nowa rzeczywistość. Na czym polega nowość? Że jej nie można zbudować ludzkimi rękami. Ten, tę nową rzeczywistość tego nowego człowieka Pan Bóg może zbudować tylko i wyłącznie On w tobie. I teraz my chcemy właśnie modlić się w tym czasie Adwentu. Bardzo często wybrzmiewają te słowa Maranata, prawda? Czyli przyjdź, Panie Jezu, przyjdź. No i teraz można sobie zadać to pytanie, czy, czy my chcemy się tak modlić? Faktycznie, przyjdź, Panie Jezu. Bo może to jest ostatni Adwent. Kiedyś Pan Jezus przyjdzie na tą ziemię i, i, i pytanie, czy, czy my chcemy tak naprawdę, żeby przyszedł? Żeby to się naprawdę stało. Nie wiem, może, może za naszego życia. Czy mówimy, a nie, nie, Panie Jezu, no nie przychodź teraz, przecież mamy, mamy jakieś plany na nasze życie, nasze wnuczki dopiero się urodziły, mają iść do pierwszej komunii świętej, potem chcemy, żeby zobaczyć, jak będą zakładać rodziny, prawda? Czy żeby się nie okazało, że to przyjdź, Panie Jezu, to modlą się tylko ci, którzy mają duże kredyty, których nie mogą spłacić. O, Panie Jezu, przyjdź, więc sprawa się skończy. Kredytów nie trzeba spłacać. Właśnie, czy jest w nas to ta tęsknota za, za przyjściem Pana Boga? Że, żeby faktycznie przyszedł, żeby, żeby nastało to Jego królestwo, królestwo pełne łaski i miłości, żeby to nasze życie tutaj już też, bo z przyjściem Pana Jezusa wtedy nasze życie na ziemi tutaj się skończy i bylibyśmy przemienieni, weszlibyśmy w to, w to nowe życie. I dlatego przychodzi to, to pytanie też ze strony Pana Boga. Czy chcesz się ze mną spotkać? Czy jest też w Tobie i we mnie to pragnienie? I dlatego Adwent jest tym czasem, kiedy Pan Bóg zaprasza nas, mówi: zatrzymaj się na chwilę. Zastanów się, jaki jest też kierunek Twojego życia. Życie staje się takie szybkie, coraz bardziej biegniemy wszyscy i, i właśnie Adwent, daj Boże, żeby był tym momentem, kiedy chcielibyśmy się zatrzymać.
Tutaj również płonie ten świecznik, menora. Różne takie kontrowersyjne czasami słyszałem wypowiedzi czy odczucia w związku z tym, że my tutaj w kościele stawiamy świecznik żydowski, menorę. Ale właśnie chciejmy się zapytać, co on oznacza. Bo w Starym Testamencie, i o tym usłyszeliśmy, to czytaliśmy to słowo, jako słowo otwierające tę liturgię. Oto nadchodzą dni, kiedy wypełnię pomyślną zapowiedź, jaką obwieściłem domowi izraelskiemu. Czyli Pan Bóg mówi, chcę wypełnić te wszystkie zapowiedzi, wszystkie obietnice, które złożyłem swojemu narodowi. Również nam, bo my, my chcemy się czuć spadkobiercami właśnie tych obietnic ze Starego Testamentu. I ta menora ma właśnie nam przypominać tę całą rzeczywistość, można powiedzieć, Starego Testamentu, gdzie Pan Bóg te obietnice składał. Oczywiście można się zapytać, ale czy my wiemy, <laughs> jakie obietnice Pan Bóg złożył temu narodowi wybranemu? Więc Pan Bóg zapowiadał temu narodowi, i narodowi izraelskiemu, kiedyś przyjdzie Mesjasz i wybawi was z wszystkich trudności. Może to tak nie, nie do końca wybrzmiewało, ale właśnie z całego tego zła. I my chcemy mówić, że Mesjasz przyszedł. W pewnym momencie historii Izraela menora stała w miejscu świętym świętych i przypominała o tej stałej obecności Pana Boga. Takim znakiem dzisiaj jest nasza lampka wieczna w kościele, którą mamy. Prawda? Że jak wchodzimy do kościoła i widzimy, że pali się lampka wieczna, to znaczy, że obecny jest w swoim ciele tutaj prawdziwie nasz Pan Jezus Chrystus w tabernakulum. I właśnie menora była symbolem tej obecności, tego Boga, który jest pośród swojego ludu w świątyni. Kiedy świątynia została zburzona, menora zginęła. I teraz y, Żydzi nie mają swojej świątyni, nie została odbudowana. Ale głęboko wierzą i tak mówią, że menora jeszcze raz zapłonie, jak przyjdzie Mesjasz. I dlatego my chcemy zapalać menorę. Powiedzieć, Mesjasz przyszedł. To jest Jezus Chrystus. On jest, On jest tym prawdziwym Mesjaszem. I, i my chcemy właśnie to wyznawać, że, że to oczekiwanie już się spełniło. Jakie oczekiwanie? Żeby przyszedł nasz Wyzwoliciel, który właśnie wyzwoli nas. Z czego? Z naszych grzechów.
I my właśnie chcemy teraz, kiedy będziemy świętować Boże Narodzenie, do którego też przygotowywujemy się w tym okresie Adwentu, właśnie to chcemy świętować. Tutaj są dwie rzeczywistości ważne. Co jest ważne? Pierwsze, żebyśmy uznali się, że jesteśmy grzesznikami, którzy nie potrafią sobie poradzić ze swoimi grzechami i którzy wiedzą, że potrzebują pomocy, żeby być wykupionymi ze swoich grzechów. A drugie, żeby zobaczyć, że jest ktoś, kto nas wykupił z naszych grzechów. I tym kimś jest Jezus Chrystus, który stał się człowiekiem, umarł na krzyżu i zmartwychwstał i przynosi nam prawdziwą wolność. Czyli ta menora ma być właśnie tym symbolem tych obietnic, które zostały spełnione. Obietnic, które Pan Bóg przez wiele, wiele set lat składał narodowi wybranemu, a potem one wszystkie urzeczywistniły się w Jezusie Chrystusie i my to chcemy wyznawać. I dlatego na każdej Eucharystii też czytamy teksty Starego Testamentu, żeby móc głębiej wejść, zrozumieć też naszą historię, która jest naszą historią zbawienia. I teraz pytanie, czy ty czujesz się grzesznikiem? Bo jeżeli nie czujesz się grzesznikiem, to ja nie mam dla ciebie żadnej dobrej wiadomości. A jeżeli dzisiaj stajesz, czujesz się grzesznikiem, to mam dla ciebie wiadomość. Przyszedł Zbawiciel, który zgładził twoje grzechy. I teraz ty możesz oddać swoje grzechy Zbawicielowi, który chce je wziąć na siebie, a nam, nam podarować zbawienie, nam podarować życie wieczne. I dlatego, dlatego pragniemy cieszyć się w okresie Adwentu. Ja myślę, że też wielu z was pamięta ten czas, kiedy były te przykazania kościelne, mówiły posty nakazane zachowywać, a w czasach zakazanych zabaw hucznych nie urządzać, prawda? I ten czasem zakazany był Adwent i Wielki Post. Dzisiaj Kościół y, inaczej patrzy na tę rzeczywistość. Mówi właśnie, że Adwent nie jest jakimś czasem zakazanym. Po pierwsze, nie ma, nie ma czasów zakazanych, ale Adwent nie jest czasem pokuty, tak jak Wielki Post. Adwent jest czasem radosnego oczekiwania, że my chcemy w sposób radosny właśnie oczekiwać tego przyjścia, że, tego wspomnienia, że Jezus przyszedł i właśnie, że, że to zbawienie już miało miejsce w Jezusie Chrystusie i że my teraz możemy, możemy w tym uczestniczyć. Czy możemy podejmować uczynki pokutne w czasie Adwentu? Jak najbardziej. Ale nie na zasadzie, że teraz będziemy zasługiwać sobie na zbawienie, bo mówimy nie, ale Mesjasz przyszedł. Więc my nie musimy sobie zasługiwać na to zbawienie, bo ono przychodzi w Jezusie Chrystusie. Ale Żeby otworzyć nasze serca. Otworzyć nasze serca. I teraz w Ewangelii usłyszeliśmy takie słowa, które Jezus mówi. Mówi tak: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Prawda? Tam jest takie użyte słowo, w Grece to się mówi krajpale, które oznacza obżarstwo, ale ono bardziej oznacza taki stan upojenia alkoholowego albo skutków nadmiernego picia. Mówiąc krótko, taki kac. Pan Jezus mówi, słuchaj, uważaj, żebyś ty nie żył na takim kacu. Niekoniecznie trzeba mieć doświadczenie kaca, żeby wiedzieć, wiedzieć, jak się człowiek wtedy czuje. Ledwo co kojarzy, głowa go boli, w ogóle wszystko go boli, coś do niego mówią, a on nie słyszy. I właśnie Jezus mówi, nie żyj tak, jakbyś miał żyć właśnie na takim kacu. Dlaczego? Bo ci życie przemknie pomiędzy palcami. Ucieknie ci to życie. Dlatego te Jezus, to zaproszenie do czuwania właśnie je, jest tym zaproszeniem, z którym mówi Jezus. Jakiego można mieć kaca teraz? Można mieć kaca na przykład upojenia biegania za zakupami. Teraz Black Friday, wszystkie wyprzedaże, wszyscy biegają, żeby kupować, bo niższe ceny. I możemy żyć w takim amoku, kupować, bo tu zniżka, tam zniżka i właściwie nic nie widzimy, tylko je, jeden właściwie, że robić zakupy, robić zakupy. Wiadomo, trzeba się ubrać, czy musimy coś zjeść, jest to potrzebne. Ale Pan Bóg dzisiaj przychodzi i mówi, to nie wszystko, że nasze życie jest piękniejsze i bogatsze. I dlatego, moi drodzy, przychodzi Adwent. I dlatego wołajmy do Pana Boga i prośmy Go, żeby właśnie dawał, dawał nam łaski, żebyśmy nie byli w takim kacu, żebyśmy chcieli się otrzeźwić, powiedzieć, ale nasze życie ma pewien kierunek, ma sens. Ono się tu na ziemi nie kończy. Ja w zeszłym tygodniu miałem okazję spędzić tydzień czasu w klasztorze w Bornym Sulinowie. To jest niedaleko Piły, w kierunku Koszalina. Tam jest klasztor sióstr karmelitanek klauzurowych. To jest jedyny w naszej diecezji klasztor sióstr klauzurowych. I chcę wam powiedzieć, że zawsze jak przyjeżdżam do sióstr klauzurowych, jestem poruszony. Dlaczego? Bo siostry klauzurowe przeżywają swoje życie nie wychodząc poza teren swojego klasztoru i ogrodu. My jako zakonnicy żyjemy w klasztorze, ale to wychodzimy, posługujemy, jeździmy, załatwiamy różne sprawy. A te siostry, przywołane Bożą miłością, mówią, a my chcemy już całe oddać się Chrystusowi tutaj na ziemi. I muszę wam powiedzieć, że dla mnie zawsze i teraz też było to poruszające, że żyć już tu na ziemi w taki sposób, żeby pamiętać, że tu na ziemi to nie wszystko. Nie, nie wszyscy mamy powołanie. Ja też nie mam powołania do życia w zakonie klauzurowym, prawda? Mamy różne powołania, ale właśnie przychodzi czas Adwentu, kiedy przychodzi Pan Bóg i mówi: obudź się, Ja kiedyś przyjdę, nie musisz się mnie lękać, ale chciej przeżyć to życie nie o swoich siłach, ale właśnie otwierając się na moją łaskę, z tą perspektywą, że idziemy do nieba, właśnie do tego nowego Jeruzalem, że my jesteśmy w pielgrzymce, że jeżeli przyjdzie moment śmierci, to nie będzie koniec. To będzie brama do nowej rzeczywistości. I daj Boże, żeby Pan Bóg właśnie pozwolił nam przeżyć ten czas w tej otwartości na Jego łaskę, na Jego miłość, na te spotkania, które On pragnie nam podarować. To może być modlitwa w domu, to może być czytanie słowa, czy może adoracja Najświętszego Sakramentu. Nie wiem, ale wiem, że możliwości mamy wiele. Jak się domyślamy, Adwent też szybko przeleci, więc wykorzystajmy to, co rozpoczyna się dzisiaj. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Amen.